Good morning, I'm D J Fornax. Dzień dobry, tutaj D J Fornax. Y, Chciałbym z wami porozmawiać o bardzo nurtującym dla nas i was temacie. O temacie hejterów. Mm, pewnie słyszeliście teraz część do hejterów. Słyszeliście pewnie o tym w wypadku Bany Kurze, ktoś jej podmienił hasła. I to jest niewyobrażalne, że coś takiego się w ogóle teraz dzieje na tym YouTubie. Ja na przykład sobie nie wyobrażam, kiedy była pierwsza seria, kiedy się oglądało czterech youtuberów na krzyż, przepraszam, trzech youtuberów i youtuberkę, czyli C T S G, Madzie, Huśka i J J Jokera. Żeby ktoś, nikt wtedy nie pisał najmniejsze, najmniejszego słowa. Teraz się zaczęła druga generacja i co? I się nie zdzi-, i, y, ten nie dość, że Banyku, to jeszcze negatyw padł ofiarą, bo wiem, że on, y, skoro nagrywa, to znaczy, że jednak nie był zamieszany w tą sprawę, tylko wy go zmusicie do przestania nagrywać. Y, Pingwin. Y, i teraz nie ma nic do Deltiego, ale daję przykład, że y, hejterzy zrobili coś takiego. Y, Ping, y, Delti mówi, że Pingwin y, jest zamieszany w tą aferę, to go hejcimy. A wiecie dobrze, że Pingwin ma depresję czy inną chorobę, przepraszam, ale y, tej, o, nie wiem, jaką on ma dokładnie chorobę. I co? I chciałam i po prostu przestał nagrywać. I tak samo nie, wo-, nie wyobrażam sobie YouTube'a, na przykład jeśli zaczniecie, załóżmy, hejcić Blowa, Mandzia, S K K F-a, wyobrażam sobie YouTube, YouTube'a bez nich, zwłaszcza bez S K K F-a. Dlaczego bez S K K F-a się sobie nie wyobrażam YouTube'a? Bo to on, odkąd odszedł J J Joker, jest filarem naszego polskiego YouTube'a. On stworzył Kwadratową Masakrę, która jakby jest najmocniejszym, najmocniejszą podporą naszego polskiego YouTube'a. I co? I chcia-, i ogólnie nie wyobrażam sobie tego bez właśnie tych, te, tego typu osób. I jeszcze teraz zniszczyliście Bany, bo już nie nagrywa. Jakoś y, Negatyw i Pingwin się wy, w ten wywyższyli z tego. I też wątpię, żeby y, o tych, o tych ludziach, Buraczek nie powiem, skąd sobie wziął te, y, tych ludzi, tylko wy, im pe-, wy mu pewnie powiedzieliście wtedy, co była ta afera. Co chcę wam przekazać? W każdym razie, że macie chyba nierówno pod sufitem, bo y, widzicie, co się stanie z tym hejter, z tym hejterem, który podmienił Bany hasło, bo ona poszła na policję. I jeśli stary mnie oglądasz, to ona cię, oni cię po prostu znajdą. Oni cię znajdą. I nie zdziwię się, jeśli ty masz dwanaście lat, trzynaście, no może piętnaście, bo jednak zhakować takie hasła to troszkę dużo, ale no co, pomyśl. Po prostu pomyśl, co robisz. Zgłupi do, za głupi dowcip mogą cię wsadzić do więzienia.
I co? I ogólnie teraz część do tych, do widzów. Część do widzów brzmi, e, brzmi tak. Chcę, żebyście mi pomogli. Nie będę organizował jakichś tam y, grup i tak dalej, tylko chcę, żebyście wzięli bro, br-, broń, a waszą bronią są wasze komentarze i wasze filmiki. Żebyście pokazali, że nie chcecie hejterów, że mają się wynosić z naszego YouTube'a. I co? Każdy, kto ma konto, nawołuje do tego, żeby komentarzami i filmikami walczył z nimi. Każdy komentarz onieśmiela hejtera i hejter zaraz mówi pod filmikiem sorry, sorry, nie chciałem, bo obroniła go, bo obroniła tego youtubera jedna osoba. Tak samo jak kiedyś było. Pamiętacie jeszcze pierwszy sezon Kwadratowej Masakry? Jak ktoś ważył się zhejcić jednego youtubera, to drugi youtuber stawał za nim jak żywa tarcza. Był dla niego jak żywa tarcza po prostu. Co chcę wam powiedzieć? Chcę wam powiedzieć, żebyście pomogli nam, youtuberom, żebyście nam pomogli nagrywać tego typu filmiki i tak dalej, i tego typu rzeczy. Bo no może też się nie ugnie ani S K K F, bo to są twardzi, twardzi ludzie, ale taka Bany, no to się ugięła, bo po prostu wy macie jakieś, hejterzy mają jakieś, wiecie, pogrzanie, patologię, jak to Bany mówi, ja to mu-, na to mówię szkoła podstawowa. <coughs> Przepraszam was. Co chciałem wam y, rzec, rzec w każdym razie, żebyście właśnie robili to, co ja teraz mówię, nagrywali filmiki i pisali takie komentarze i bronili swoich YouTube, ulubionych youtuberów. Co jeszcze od was chciałem? Yy, chciałem, żebyście każdy przypadek, jaki znacie, ta osoba może mieć dla mnie pięć widzów, a może mieć trzydzieści siedem wi-, trzydzieści siedem tysięcy widzów i podawajcie mi takie przypadki. Będę o nich mówił w każdą sobotę w odcinkach właśnie tego, prawdopodobnie to będzie się nazywało Walka z hejterami, będę opowiadał o tym. Więc podawajcie mi. I teraz część do youtuberów, tych sławniejszych, czyli do Bany i tak dalej. Yy, Bany mam do... Jeśli mnie obejrzysz kiedykolwiek ten filmik, a nie będziesz jeszcze nagrywać, to bardzo cię proszę, zacznij nagrywać, bo nie wyobrażamy sobie być YouTube'a bez ciebie. Dla mnie jesteś jed-, jedną z, fi-, z filarów, nie odmienia się na żeński, ci, cichajcie, yy, filarów YouTube'a. Taki dla mnie jest Vertez, Blow, Mandzio, S K K F, Husiek i tak dalej. Ym, I co jeszcze chciałem powiedzieć? I chciałem do J J Jokera powiedzieć, tak, yy, w ogóle skąd się wziął J J Joker? Yy, jeśli to jest nie moja, moja Czekajcie. Więc jeśli moja ta, moja sugestia z tym, że odszedłem przez hejterów jest trafna, to nietrafna, to po prostu yy, powiedz, ja to odwołam. I co jeszcze? I proszę o powrót wszystkich tych, którzy przez hejterów odeszli, bo my chcemy wam dać siłę. Po prostu te, do ciebie wam też się dotyczy, bo ty masz, jest dużo hejterów na ciebie, ale też masz siedemdziesiąt trzy tysiące osób, które cię kochają. I to chciałem wam głównie powiedzieć. Ja chcę, żebyście przekazywali mi każdą sytuację hejcenia, jeśli ktoś odszedł przez hejcenie. I to chyba, to chyba wszystko na, na dzisiaj to będzie się pojawiało oczywiście. I będzie prawdopodobnie nowy kanał, na którym będą gry. A na to będą vlogi najczęściej, więc ym, to tyle chyba. Życzę powodzenia, życzę powodzenia wszystkim. Życzę powodzenia wszystkim. I co? Coś miałem powiedzieć na koniec. Mm, kurde. Nie pamiętam. Wrócę do was, jak sobie przypomnę. Do zobaczenia. Nie przypomniałem sobie. Przepraszam was. No i co? Ja sobie przypomnę, to nagram oddzielnie filmiki. Co? Proszę was o to, żebyście mi nam pomogli. I to tyle. Do zobaczenia. Będziecie ode mnie mieli tydzień odpoczynku, bo zobaczymy się dopiero w święta na życzeniach. No i co? Dziękuję wam za wszystko i proszę o pozytywne komentarze. Dziękuję, do zobaczenia. Miłego weekendu. Cześć.